Pokażę Ci teraz prosty trik, który ułatwi Twoją pracę w n8n. W mojej pracy z n8n najwięcej pieprzenia i problemów jest w przekazywaniu danych pomiędzy węzłami. Dzisiaj odkryłem taką funkcję, gdzie przykładowo w tym okienku piszę sobie, otworzę sobie nawias i tu pojawiają się podpowiedzi, czyli co mogę sobie wstawić. Jedziesz w dół tej listy, masz JSON now, czyli dzisiejsza data, if i if empty. I to, co jest ciekawe, earlier nodes, wcześniejsze węzły, czyli upload media, pobierz obrazek, OpenAI i każdy kolejny węzeł, który ja mam w tym flow. Następnie są metody i metadane. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że mając cały ten flow, chcąc uzupełnić ten jeden klocek, nie muszę puszczać całego flow, żeby mi się wykonało do tego miejsca, tylko tu mogę wstawić to, czego ja potrzebuję. I przykładowo w moim przypadku może to być coś takiego jak dolar, nawias, wybieram sobie teraz węzeł, powiedzmy ten, kropka i dalej mam podpowiedzi. I teraz piszę na przykład kropka item, kropka JSON, kropka i tu znowu mam podpowiedzi. I to pole tutaj na samej górze to jest pole outputu z tego węzła, który tu wpisałem, czyli slugify. Jeśli wstawię to, to tu w tym klocku podstawi mi się wartość stąd. Czyli nie muszę puszczać całego flow od początku, żeby zebrać dane, tylko mogę sobie wejść tu i wpisać taki kod razem z podpowiedziami. Mam nadzieję, że to Ci trochę pomoże, że się tym pobawisz. Ja lecę dalej tworzyć. Siema.